Program Turystyczna Jazda, tym razem z wizytą w Wielkiej Brytanii. Odwiedzimy Londyn, a w szczególności miejsca związane z Williamem Shakespeare'em, ponieważ dokładnie w tym roku mija czterysta pięćdziesiąta rocznica urodzin tego wybitnego angielskiego dramaturga i poety. Zajrzymy także do rodzinnego miasta Szekspira, Stratford-upon-Avon, licznie odwiedzanego przez turystów z całego świata w poszukiwaniu ciekawostek dotyczących życia angielskiego wieszcza. Oglądajcie nasz program. Pasażerom podróżującym z krakowskiego lotniska w Balicach lub śląskich Pyrzowic przelot samolotem do Londynu zajmie dwie godziny. Liczne i w miarę tanie połączenia lotnicze do tego miasta sprawiają, że stolica Anglii stała się dla polskich turystów miejscem weekendowych, a w niektórych przypadkach nawet jednodniowych wypadów. Większość samolotów z Polski ląduje na lotniskach w Stansted lub Luton, skąd trzeba pokonać około pięćdziesiąt kilometrów, aby dostać się do centrum Londynu. Naszą wędrówkę szlakiem miejsc związanych z Williamem Shakespeare'em, który żył w Anglii w latach tysiąc pięćset sześćdziesiąt cztery do tysiąc sześćset szesnaście, rozpoczynamy właśnie w Londynie, od spaceru wzdłuż południowego brzegu Tamizy. Docieramy do budynku, który swoim wyglądem nawiązuje do czasów elżbietańskich, czyli złotej ery Anglii z przełomu szesnastego i siedemnastego wieku, będącej wówczas pod panowaniem królowej Elżbiety pierwszej. Ten budynek to Shakespeare's Globe, czyli rekonstrukcja The Globe Theatre, słynnego teatru z czasów Szekspira. Działania związane z odbudową dawnego teatru zostały podjęte w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku przez amerykańskiego reżysera i aktora Sama Wanamakera. Otwarty w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku teatr jest zbudowany głównie z dębowego drewna, a dach, który nie jest do końca zabudowany, pokryty jest strzechą. W teatrze znajduje się osiemset pięćdziesiąt siedem miejsc siedzących oraz siedemset stojących. Kontynuujemy naszą wycieczkę po Londynie. Przechodzimy na drugi brzeg Tamizy mostem Millennium Bridge, który przeznaczony jest tylko dla pieszych. Co ciekawe, część konstrukcji stalowych tego mostu wykonanych zostało przez polską firmę. Udajemy się w kierunku katedry Świętego Pawła, by tam spotkać się z przewodnikiem, który opowie nam więcej na temat Szekspira i miejsc związanych z tą postacią.
William Shakespeare was very, very important for London. He was, he was born in Stratford, but he lived almost his entire working life, his professional life, um, in London. And of course he'd go back every now and again to see his wife in Stratford, but his working life as a playwright, as a dramatist, as a, as a player, as an actor was here in, here in London. And if you're a, a, a tourist coming to London, you want to see a bit of uh, William Shakespeare, um, I think you should go to the Globe Theatre, of course, on Bankside, but you also go on a, a London walk. You should go on the Shakespeare and Dickens walk. We just go in and around places which Dickens um, um, you know, used as a writer, places he was inspired by, and places that Shakespeare would have been inspired by as well. Places, many of which predate Shakespeare's death. So you see the actual buildings which he, he, would have, he would have known as well. You go round by Saint Paul's, round by Saint Bartholomew's, some of the places where he lived and worked in London, all round central London. So there's loads of places to go as a group and kind of singly.
Odwiedzamy jeszcze Leicester Square, plac w centralnym Londynie, który stanowi centrum rozrywki. Znajdują się tam między innymi kina oraz Leicester Square Theatre, gdzie wystawiane są sztuki Szekspira. W Leicester Square mieści się także mały park, w centrum którego znajduje się dziewiętnastowieczny pomnik Szekspira, otoczony rzeźbionymi delfinami. Jedziemy do Stratford upon Avon, to około stu sześćdziesięciu kilometrów od Londynu, na północny zachód w kierunku Birmingham. Droga do rodzinnego miasta Szekspira wiedzie przez malownicze tereny angielskiej prowincji. Po około dwóch godzinach jazdy samochodem przybywamy na miejsce. Niewielkie miasto, leżące nad rzeką Avon, w którym mieszka dwadzieścia pięć tysięcy ludzi, jest bardzo popularnym ośrodkiem turystycznym.
Here we are in Stratford-upon-Avon, the home of William Shakespeare. William was born here in fifteen sixty-four. His parents came to live in the house behind me here in the early fifteen fifties. John and Mary Shakespeare, a prominent family in the town. John Shakespeare was a glove maker, and William grew up here. He married here a local girl, Anne Hathaway, from a nearby village, Shottery, and he perhaps lived here for a few years before setting off for London. There he pursued his career as an actor. But at the end of the story, he came back to live in Stratford. When visitors come, uh, to the house, there will be guides in each of the key rooms in the house. They will explain the story of which room it is, what happened there, and how it's changed, and what remains very much as it would have been in the days when William was growing up here as a boy.
But also at this time of the year, in the summer months outside, but in the winter months inside the house, others will perform favourite pieces from the plays, perhaps the sonnets or some of the well-known speeches that people are familiar with.
Lately come from the low country. What light through yonder window breaks? It is the east, and Juliet is the sun. Arise, fair sun.
Coralio doth thy name, and for that name which is no part
The finch, the sparrow, and the lark, the plain song cuckoo grey, whose note full many a man doth mark, and dare not answer.
The other houses that are associated with William's life and his family's story, they can also visit, of course. Many people do that. So the house where his wife grew up, Anne Hathaway's cottage, a short walk away, they can go and visit that, many people do. And in the town, two of the houses also associated with his family. And of course the church itself, where the grave is.
Udajemy się teraz do Royal Shakespeare Theatre, gdzie regularnie wystawiane są sztuki Szekspira. Teatr został otwarty dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, obok miejsca, w którym sześć lat wcześniej spłonął pochodzący z dziewiętnastego wieku Shakespeare Memorial Theatre. Po przebudowie teatr został oficjalnie otwarty czwartego marca dwa tysiące jedenastego roku i stanowi ważne miejsce na mapie turystycznego szlaku poświęconego życiu i twórczości Williama Shakespeare'a.
two thousand fourteen is a big year for us um, because it will be the four hundred fiftieth anniversary of Shakespeare's birth. Um, so there's lots of events and festivals that are going off um, around the area. Throughout the whole year there'll be uh, lots of things that are going on that are associated with Sh- Shakespeare. It's hard to tell how many visitors are gonna be coming this year. Generally we receive about four point nine million visitors a year, which is you know, a fair amount for a destination of our size. Um, so we'll wait and see. I think you know, the, the publicity around the Shakespeare four hundred fiftieth um, anniversary will be big, and I think it would lead people to come, you know, in two thousand fifteen, two thousand sixteen and two thousand seventeen.
Royal Shakespeare Theatre to szczególne miejsce dla turystów odwiedzających Stratford upon Avon. Można tutaj zaopatrzyć się w różnego rodzaju pamiątki związane z Szekspirem i zakupić jego cenne dzieła. Warto także wyjechać na wieżę widokową, z której roztacza się przepiękny widok na miasto. I to już wszystko w dzisiejszym programie. Kończymy naszą wycieczkę śladami Szekspira. Do zobaczenia!